Hejka kochani, zapraszam Was dzisiaj serdecznie na nowy filmik, a dzisiaj będziemy sobie wykonywać makijaż nowymi kosmetykami, nowościami w 100%. Ten makijaż dzisiejszy będzie wykonany kosmetykami, których jeszcze nie znam i nawet pędzli nie używałam, także zobaczymy, jak to wszystko się sprawdzi. Jak widzicie, brwi również nie mam zrobionych, a to oznacza, że dzisiaj będziemy również testować jakiś produkt do brwi. Jeżeli macie ochotę, róbcie herbatkę. Zapraszam Was tutaj przed ekran i zaczynamy. Ok, kochani, dzisiaj bazy żadnej nie będzie, bo powiem Wam, że jest tak ciepło i ostatnio za bazę po prostu służy mi mój krem z SPF-em i ja ostatnio używam kremu z SPF-em z Bielendy. To jest satynowy krem, on przepiękny pachnie, taki jest dosyć treściwy, fajny, super się wchłania, nie bieli twarzy. Może jak znajdę, to tutaj wstawię Wam zdjęcie, bo nie chce mi się iść do łazienki. Jeżeli chodzi o bazy, to ostatnio nie stosuję żadnych baz, więc dzisiaj też nie będzie nowej bazy. Ok, kochani, więc zaczynamy od podkładu. Podkład, jaki dzisiaj będę używać, jest to Synchro Skin Self Refreshing podkład z Shiseido. On jakoś tam nowością nie jest, ale u mnie jest nowy. Jeszcze go nie testowałam. Powiem Wam, że opakowanie bardzo ładnie wygląda. Ja go mam w odcieniu chyba 130 opal, zgadza się. Powiem Wam, że ta marka Shiseido to w ogóle nie jest mi znana, jeżeli chodzi o kosmetyki kolorowe, jedynie pielęgnację. Bardzo lubię ten krem pod oczy.
Jak on się nazywa?
Benefit, coś takiego. On mi się skończył, ale bardzo, bardzo go lubiłam. Więc tak, dzisiaj będę sobie używać ten podkład. Więc nakładamy ten podkład już na twarz. Zaraz zobaczymy w ogóle, jak on się tutaj otwiera. Jest to podkład, który ma być długotrwały, kryjący, dający efekt nieskazitelnej cery. No, zobaczymy, moi kochani. Ja byłam bardzo ciekawa właśnie tego podkładu. Bardzo fajnie wygląda, tak dosyć elegancko, czuć hajs w rękach, bym powiedziała. No i zobaczymy, jak ten odcień 130. Patrzcie, tak wygląda. 130. No i nakładam gąbeczką z Boho Beauty. No jestem bardzo ciekawa, czy ono będzie miało krycie, bo powiem wam, ja dzisiaj naprawdę potrzebuję krycia. Coś mi tutaj właśnie wyskoczyło przy linii włosów. Się zastanawiam, czy to nie jest uczulenie na wcierkę w ogóle. No ale na razie jeszcze nie będę prorokować. On fajnie kryje. Widać, że naprawdę bardzo ładnie wtapia się w cerę, ale wydaje mi się, że na ten moment jest troszeczkę dla mnie za jasny, więc na pewno będę musiała poszaleć dzisiaj z bronzerem, z tego co widzę.
Nie chcę też nakładać kilku warstw tego podkładu, bo po prostu mamy lato i chciałabym jednak jak najmniej tych produktów na twarz nakładać. Też dlatego również, że nie nakładam bazy, bo po prostu nie chcę obciążać tej skóry mojej. Powiem tak, krycie ma dosyć fajne, aczkolwiek odcień jest teraz za jasny dla mnie. Ja najbardziej to właśnie widzę na czole i tak jakby z boku twarzy. No ale nic, jakoś sobie to ogram. Myślałam, że będzie jeszcze dobry, ale widocznie jestem ciemniejsza po prostu niż myślałam. Ale generalnie powiem Wam, że podkład bardzo ładnie się rozłożył, wtopił w twarz. Naprawdę bardzo ładnie wygląda. Ale jednak jest troszeczkę dla mnie za jasny. To nic, jakoś sobie to ogram na pewno. Dobra, jeżeli chodzi o korektor, to mam tutaj nowość. Jest to korektor z Kobą Eye Perfection Concealer. Formuła bogata z wyciągiem z nasion goi i witaminą C. Korektor pod oczy przeznaczony do korygowania niedoskonałości, rozjaśniania i maskowania cieni pod oczami. Dzięki pigmentom oraz substancjom aktywnym, jak wyciąg z owocu goi, kompleks witaminy C, korektor widocznie wygładza drobne zmarszczki wokół oczu, pozwala cieszyć się gładką skórą. Zobaczcie, korektor wygląda tak. Ja go mam w odcieniu 02 Nude. Ok, już myślałam, że będzie za ciemny, ale jednak nie. Zobaczcie, tak wygląda odcień 02 Nude. I wydaje mi się, że ja go sobie po prostu tutaj tak rozklepię i sobie tutaj go nałożę. Jestem bardzo ciekawa właśnie, jak on będzie się zachowywał. Dobra, biorę gąbeczkę i wklepujemy. Jestem też ciekawa właśnie, jakie on będzie miał krycie. No, powiem Wam, że korektor naprawdę bardzo fajnie kryje. Nie wszedł mi na razie w żadne zmarszczki. No, powiem Wam, że ja jestem zadowolona. Okej, kochani, wiem o tym, wiem, że tego nie powinno się robić, ale dzisiaj mam również nowy puder pod oczy, bo jestem go bardzo, bardzo ciekawa i mam tutaj na myśli My Secret Under Eye Smoothing and Fixing Powder. Jest to po prostu puder pod oczy. Niezwykle lekki, delikatny puder pod oczy, idealnie wygładza, rozjaśnia skórę. Nowoczesna formuła współgra z fluidami, korektorami, przedłużając trwałość makijażu i tworząc efekt soft. Mamy tutaj 6 gramów produktu. Tak wygląda opakowanie. Pewnie już gdzieś tam Wam się przewinęło. Zaraz zobaczymy, jak on w środku wygląda. Tutaj ma takie opakowanie po prostu przekręcające się. Należy też folijkę zedrzeć. Jestem bardzo ciekawa, jaką będzie miał konsystencję ten puder.
Bardzo ładny kolor, ale chyba <laughs> zdecydowanie za dużo go wysypałam. Taki kolor ma właśnie ten puder. On się wydaje w tym momencie troszeczkę zbrylony. No mam nadzieję, że on taki nie będzie. Chyba pachnie, bo coś mi tu pachnie. Tak, on pachnie. Coś tak pachnie. Jakiś puder pachnie właśnie tak. W tym momencie nie jestem w stanie określić jego zapachu. Taki świeży, kwiatowy bym powiedziała. Dobra, jestem ciekawa, jak ten puder właśnie będzie się sprawdzał tutaj pod oczami. Zdecydowanie powiedziałam, że ten puder właśnie wygładza strukturę pod oczami. Troszeczkę zarzuca, przynajmniej ten korektor mi troszeczkę zarzucił, ale powiem, że bardzo, bardzo ładnie to wygląda, naprawdę. Skóra jest naprawdę taka wygładzona pod tymi oczami. No powiem Wam, że na razie fajnie to wygląda, nie czuję żadnego ściągnięcia. Dajcie znać, czy macie i używacie ten puder. Jeżeli chodzi o twarz, to będę dzisiaj używała pudru z Physician Formula. Jest to puder mineralny 3 w 1 setting powder. Jak tutaj widzicie, mamy 3 różne odcienie. I tutaj w środku mamy również 3 drzwiczki, że tak powiem. Ja sobie wysypię chyba, a może wszystkie po troszeczkę z każdego. Zmieszam i jestem ciekawa właśnie, jaki mi wyjdzie kolor. Opowiem Wam, że bardzo fajnie się te drzwiczki otwierają. Zaraz Wam pokażę. Trochę ciężko, ale o, ała. Tak otwierają się te drzwiczki. Widzę, że ten żółty najmniej wypada, a na nim mi chyba najbardziej <laughs> zależy. No powiem wam, że w tym momencie mieszanka wygląda tak. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak ja je rzeczywiście wszystkie zmieszam razem. Powiem Wam, że dużo słyszałam na temat tego pudru, że naprawdę jest bardzo fajny, taki wygładzający. Po zmieszaniu powstała mi taka mikstura. Trochę się boję, że będzie za ciemne to na mnie, no ale zobaczymy. Nakładam najpierw tutaj na czoło, bo jak coś, to zawsze mogę bronzerem tutaj poprawić. Powiem Wam, ale ten podkład wygładził mi pory. Teraz Wam zbliżę i zobaczcie, z tej strony nałożyłam przed chwilą puder. Puder wygładził mi pory, więc z tej strony nałożyłam puder, a tutaj go nie ma i powiem Wam, że z tej strony pory są rzeczywiście bardziej widoczne. A kochani, zapomniałam jeszcze o pędzlach. Dzisiaj będziemy sobie testować te pędzle z AliExpress. One są z marki My Destiny. Mamy tutaj 4 pędzelki do twarzy i chyba 9 do oczu. Także ja w międzyczasie będę po prostu ich używać i pod koniec dam Wam znać po prostu, jak mi się one sprawdzały. Będę używać tego dużego do pudru.
No powiem Wam, że ten puder to naprawdę robi wrażenie. Mega wygładził mi twarz. Ok, kochani, to lecimy teraz z brwiami. Jeżeli chodzi o brwi, to mam tutaj paletkę cieni z Pierre Rene Brow Palette Dark, odcień Dark Brown 02. I zaraz zobaczymy właśnie, jakie są tutaj te odcienie, bo ja już trochę zapomniałam. Aha, całkiem fajnie. Mamy tutaj dwa odcienie brązu i jeden beżowy, matowy, super, podług brwiowy, idealnie. Więc dobra, kochani, używam również pędzelka z Pierre Rene, to jest 201 do brwi. I będę sobie właśnie zaznaczać tutaj brwi. Używam najciemniejszego tego odcienia Stonehenge i lecimy. No, powiem ładnie odcień. Bardzo szybko się przenosi. No, powiem Wam, że bardzo przyjemnie się używa tej paletki. W dalszym ciągu pracuję właśnie tym najciemniejszym cieniem. Wydaje mi się, że ten jaśniejszy będzie dla mnie za ciepły, za jasny. Ok, kochani, brwi mam już zrobione i powiem Wam, że naprawdę ta paletka świetnie się sprawdza. Super szybko udało mi się właśnie namalować te brwi, poprawić, udoskonalić te moje brwi. Powiem Wam, że no ja jestem zaskoczona. Jeżeli chodzi o żel do brwi, to mam tutaj z Catrice żel Volume and Lift Eyebrow Mascara. Jest to wodoodporna maskara w odcieniu 030. Tak wygląda, chyba to jest jakaś nowość w szafie Catrice. Ona ma bardzo fajną taką małą szczoteczkę. Ok, brwi mam już zrobione, więc teraz przechodzimy do konturowania twarzy, bo powiem Wam, że strasznie mi tutaj brakuje blasku, brakuje mi bronzera. Dzisiaj mam tutaj najnowszą paletę z marki Benefit Cosmetics Scope, coś takiego. Fire Queen to jest właśnie ta wersja kolorystyczna, bo ich jest chyba 3. Tak mi się wydaje. I zobaczcie, paleta wygląda w środku tak.
Tutaj mamy oczywiście bardzo dobrej jakości lustereczko, taką wkładkę i mamy tutaj jeden produkt bardzo dobrze znany, jest to ten Hoola Bronzer, bardzo lubię, teraz jest ciepło, więc on mi super pasuje. I mamy tutaj trzy produkty, które nie są w standardowej sprzedaży. Jeden nowy rozświetlacz, on się nazywa Blaze, i dwa róże. Jeden to jest matowy Starlet, a drugi nazywa się Solstice, coś takiego. I on już jest bardziej taki błyszczący, zobaczcie. Tak prezentuje się ta paleta. No i dobra, kochani, więc przechodzimy do działania. Biorę sobie pędzelek taki ścięty właśnie z tego zestawu i nakładam hulę, otrzepuję i lecimy. Powiem wam, że bardzo fajnie mi się rozciera produkty tym pędzelkiem. Następnie przechodzę do różu i dzisiaj zdecydowanie będę używała tego błyszczącego różu. Używam takiego bardziej spłaszczonego pędzelka. Jak on ładnie pachnie malinami. Ok, kochani, róż mamy już nałożony, więc przechodzimy teraz do rozświetlacza. Powiem wam, jestem bardzo niego ciekawa, bo w odpakowaniu tak średnio trochę wygląda. Zobaczymy, czy się będzie błyszczał. Tak średnio też się na pędzelek nabiera. No, z tego co widzę, to on jest bardzo subtelny. Wiecie, pozostałe paletki mają właśnie ten rozświetlacz Cookie. Aczkolwiek ja już mam dwie paletki właśnie z tym rozświetlaczem Cookie i nie chciałam kolejnej kupować. A tutaj bardzo zaciekawiły mnie właśnie te róże. No powiem wam, że on się trochę błyszczy. Ten rozświetlacz, on jest taki bardziej różowy właśnie, co mi osobiście nie przeszkadza. No powiem wam, że całkiem fajnie to wygląda. Ok, kochani, to teraz przechodzimy sobie do makijażu oczu. I jeżeli chodzi o makijaż oczu, to mam tutaj również produkt z marki Physicians Formula, paletkę cieni, ale chyba tej paletki jeszcze nie było na polskim YouTubie, a może się mylę, ale wydaje mi się chyba, że nie. Mam tutaj na myśli paletkę Rose All Play. Jest to taka bardzo różowa, dzienna paletka, bym powiedziała. W środku ona wygląda tak. Za chwilę zdejmę tutaj tą osłonkę.
To Wam pokażę z bliska, jak ona wygląda. Ona zawiera 12 cieni. Jak widzicie, paletka ma bardzo ładne takie właśnie wzory w róże. No i powiem Wam, że jest to chyba idealna paletka taka różowa dla osób, które lubią takie odcienie. Powiem Wam, trochę mi przeszkadza wykonanie tej palety, bo ona taka dosyć plastikowa jest, znaczy ona nie jest plastikowa, bo ona jest tekturzana, ale tutaj na przykład mamy plastik i on się tak wygina, to jest taka plastikowa folia, bym powiedziała, więc no tak średnio. O, można ją zginać, więc super. I powiem Wam tak, że no zaczynamy, pewnie jakiś makijaż zjawiskowy to nie będzie, ale zanim zaczniemy, zesłoczymy sobie jeszcze oczywiście te takie najbardziej błyszczące cienie, które tutaj właśnie interesują. Opowiem Wam, że myślałam, że będą bardziej masełkowe. Mam na myśli tutaj właśnie te takie z drobinkami, z płatkami i one tak wyglądają na palcu. Zaraz zobaczymy, jak one się tutaj zesłoczują. No powiem wam, że ten błysk jest taki średni, bardzo średni. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało na oczach po prostu. Wiecie co, biorę taki trochę spłaszczony, języczkowy pędzelek z tego zestawu i będę nakładała ten beżowy cień. Troszeczkę pyli, tutaj właśnie pod łuk brwiowy. A następnie tym samym pędzelkiem będę nakładała ten taki brzozowy odcień. Zewnętrzny kącik tutaj. Mam, że ten pędzelek naprawdę pięknie rozciera cień od razu. No powiem Wam, że jeżeli chodzi o pracę z tymi cieniami, to bardzo, bardzo, bardzo dobrze mi się z nimi pracuje. Jeżeli chodzi na ten moment oczywiście, będę nakładała ten taki jaśniejszy różowy cień, jakby tutaj właśnie na bliżej tego wewnętrznego kącika, tym samym pędzelkiem. On już jest bardziej taki właśnie czerwony, bym powiedziała. Powiem, ten pędzelek jest naprawdę genialny, super mi się nim pracuje. Muszę sobie wziąć lusterko, bo mało widzę. To jest właśnie taki mankament. No i teraz pokuszę się na pewno o nałożenie któregoś błysku. No i teraz właśnie się zastanawiam, który będzie lepszy. <laughs> Ale wydaje mi się, że chociaż no nie wiem. Dobra, wiecie co? Nałożę je obydwa. Zaczynam od tego bardziej czerwonego błysku, następnie będę nakładała ten taki bardziej jaśniejszy, już bardziej różowy. I w tym momencie nie będę nakładała żadnej bazy.
No ale bez bazy to się bardzo kiepsko przykleja, więc jednak będę musiała użyć jakąś bazę. Będzie to baza z Bell, z Biedronki. Używam takiego języczkowego pędzelka, żeby właśnie położyć tą bazę tutaj. Następnie wracam do tego czerwonego cienia i tutaj go będę przyklejać. No on już się zdecydowanie lepiej przykleja. Teraz właśnie biorę ten jaśniejszy i on ląduje tutaj tak o, bliżej wewnętrznego kącika i przeciągam go tak w tą zewnętrzną stronę. No powiem Wam, że to całkiem fajnie wygląda. Nie jest to jakiś blask z księżyca, ale źle to nie wygląda. Dobra, błyski mamy już położone, więc powiem Wam, że na pewno wewnętrzny kącik jeszcze coś nałożę, ale teraz przejdę już do dolnej powieki. I tutaj zacznę od tego takiego ciemnego brązu, czerwonego brązu bym powiedziała. I teraz wracam do tego najciemniejszego fioletu i jego tutaj również zewnętrzny kącik nakładam. Ok, następnie biorę najcieplejszy, jasny brąz tej palety i będę troszeczkę sobie to właśnie blendować. Tak na górze i na dole. No ten cień już się zdecydowanie sypie, zaraz wam pokażę. Bardzo fajna miotełka właśnie, bardzo fajnie. Teraz nałożę troszeczkę jeszcze tego primera pod błyski w zewnętrzny kącik i na dolną powiekę troszeczkę. I jeżeli chodzi tutaj o dolną powiekę, to będę nakładała ten cień, a wewnętrzny kącik ten. I jeszcze powrócę do tego najciemniejszego fioletu i jego tutaj troszeczkę doklepię w zewnętrznych kącikach, bo mi akurat jakoś to przyciemnienie zniknęło, więc zobaczymy, czy to się da jeszcze naprawić. Jeżeli chodzi o coś na linię wodną, to nałożę kredkę z Lovely Pastel Człowiek. Ja tą kredkę już mam jakiś czas i ona jest w odcieniu 05. To jest taki wrzos, bym powiedziała.
No powiem Wam, że nawet te cienie tak źle nie wyglądają, aczkolwiek z matami fajnie się pracuje. Natomiast z tymi błyskami, no powiem Wam, że trochę zawód ta paleta. Dobra, przechodzimy teraz do tuszu i mam tutaj tusz z L'Oreala Volume Mille Lashes Fatale. Nie wiem, jak ja ominęłam kiedyś właśnie ten tusz, ale jakoś tak się stało, że ja go jeszcze w swoich rękach nie miałam. A że lubię tusze z L'Oreala, także przygarnęłam i ten. Zaraz zobaczymy właśnie, jak on tutaj się prezentuje. Mam nadzieję, że ma silikonową szczoteczkę, ale chyba tak. Bo tak mi się wydaje, że tutaj w opakowaniu z tyłu, matko, ale zapakowane. Dajcie znać, czy Wy też lubicie maskary z L'Oreala. Ok, maskara wygląda tak. Mam bardzo ładny dzisiaj taki fioletowy odcień tego makijażu i ta maskara też właśnie ma taki odcień. No, oczywiście w środku jest czarna, jest silikonowa i zupełnie inna taka szczoteczka niż typowe maskary L'Oreala. Dobra, lecimy. Dosyć krótkie ma te włoski, z tego co właśnie zauważyłam. Fajnie rozdziela. Wam nie mogę się napatrzeć na to okolice pod oczami i to wygładzenie porów. Te pudry naprawdę są genialne. Zarówno ten z My Secret, jak i ten z Physician Formula. Powiem wam, że jakieś mega wydłużenia rzęs nie widzę, ale na pewno są to rzęsy podkręcone. Powiem Wam, że dosyć fajny, ciekawy efekt. No myślę, że moje rzęsy zyskały również na objętości. Zobaczymy, czy będzie się fajnie utrzymywał. A jeżeli chodzi o pomadkę, to mam tutaj pomadkę w pudrze albo pudrową pomadkę z Bell Hypoallergenic w odcieniu 06. O kurczę, taki dosyć różowy ten swatch. No dobra, lecimy, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa właśnie, jak będzie się odnosiła to pudrowość do tej pomadki. No powiem Wam, ja ściągnęłam błyszczyk, ale nie widzę na razie żadnego efektu pudrowości. Powiem Wam, że jest to makijaż, który no naprawdę mi się bardzo średnio podoba. Ostatnio jakoś byłam zadowolona z tych moich makijaży, ale dzisiaj nie wiem, czy to te oczy. Wiem, że pomadka średnio pasuje akurat do tego makijażu, pewnie ją za chwilę zmyję, ale nie wiem, coś mi tutaj nie gra. Jeżeli Wy wiecie, co to jest, piszcie po prostu, bo ja jestem tylko amatorem i też popełniam błędy i też mogę źle kolory dobrać i formuły i w ogóle i mi też się różne cuda mogą dziać. No tak, kochani. Także tak czy siak ten makijaż prezentuje się tak. Jeżeli chodzi tutaj o tą paletę, to powiem Wam, raczej bym drugi raz już jej nie kupiła. Paleta do konturowania bardzo fajna, ma bardzo fajne kolory, odcienie, nawet ten rozświetlacz mi się podoba, jest taki subtelny, ale coś tam ma w sobie. Jeżeli chodzi o podkład, no to ja go sobie tam kiedyś przetestuję, tak jeżeli chodzi o tą długotrwałość. Tusz, taki średni, bym powiedziała. Pomadka, no zobaczymy, na razie ta obietnica pudrowości się nie sprawdza. Co my tutaj mieliśmy? Aha, jeszcze super paletka cieni do brwi. Na pewno będę ją używać, bo bardzo fajnie mi się ją używało dzisiaj. Puder ten na całą twarz właśnie z Physician Formula, rewelacja, naprawdę przepięknie wygładził twarz. No i puder pod oczy bardzo, bardzo ładnie wygląda w połączeniu z tym korektorem z Kobo. Naprawdę wydaje mi się, że to będzie kombo idealne. Ok, kochani, dzisiaj taki filmik dla Was, żebyście wiedzieli, że mi też często coś nie wychodzi <laughs> i też zaliczam jakieś wtopy makijażowe. Niemniej jednak chciałam się z Wami właśnie podzielić nowościami, jakie się u mnie znalazły. Chciałam, żebyśmy sobie je razem przetestowali. No i tak, kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Hej!